Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na filmik kolekcja mojej biżuterii. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. Jak tak, to proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Zapraszam Was do filmiku i do oglądania. Tutaj mam dużo tej biżuterii, więc mam nadzieję, że mi się w dwóch odcinkach zmieści. Będę musiała dwa odcinki zrobić, bo tego jest sporo, więc chcę Wam wszystko pokazać. To co tutaj mam. Pierwsze zacznę od bransoletek i zegarków, więc ja będę Wam pokazywać na ręku, żebyście mniej więcej mogli widzieć. Więc zaraz Wam wszystko pokażę. I zapraszam do filmiku i do oglądania. Jeszcze mam do Was pytanie, jakie na film na moim kanale byście chcieli, żebym robiła, jakieście chcieli oglądać na moim kanale. Możecie pisać propozycje w komentarzu. Komentarze wszystkie czytam i oczywiście serduszkuję. Więc żaden nie pominam, jeśli chodzi o serduszkowanie, albo czasem odpowiadam, jeśli jakoś mam czas, czy tam nie zapomnę, więc zostawiajcie, żeby też YouTube widział, że, że oglądaliście moje filmy. Więc jeśli Wam się spodoba, to zapraszam do oglądania. I tak, i tutaj mam dużo tych y, bransoletek. Jeszcze jedno miałam rzecz powiedzieć. E, czy byście chcieli jeszcze live jakiś na moim kanale? Czy byście chcieli, żebym zrobiła? Możecie napisać w komentarzu. Chętnie oczywiście poczytam. Może taki live zorganizuję. Ja tak, i to chyba wszystko się to, to co miałam właśnie powiedzieć. I zaraz Wam przechodzę do, przechodzę do wam pokazywania mojej biżuterii. Pierwsze to, tak jak mówiłam, właśnie bransoletki. Mam takie szeleszczące bransoletki. Pokażę Wam na ręku, jak to mniej więcej wygląda. Takie szeleszczące, troszkę takie, wiecie, cygańskie. Kolejny bransolet, bransoletką to jest taka pereł, perełkowa, coś takiego. Jeśli chodzi o... Niektóre to są z AliExpress, niektóre z innych sklepów. Taka też perłowa. I taka też perłowa. Bardzo ładna. Kolejne bransoletki. To są właśnie coś takiego. Bransoletki. Taka bransoletka. Czytam od męża, taka biało-czarna. Kolejna bransoletka to jest taka, nie wiem, czy będziecie widzieli, takie, może wam pokazać to. O. Ja już pokazuję takie, nie wiadomo jak. Delfinki. Więc tak właśnie wygląda. Tutaj takie brązo, taką bransoletkę.
Taka bransoletka srebrna. Bransoletka taka. Nie wiem, czy będziecie widzieli. Z cyrkoniami. Mam nadzieję, że widać. Dajcie znać w komentarzu, czy widać w ogóle, jak pokazuję. Staram się tak pomału pokazywać, żebyście mogli widzieć. To tak, tak, tylko cyrkonie, cyrkonie dwie odpadły. Kolejna to jest taka bransoletka. Tak, bransoletka. Gdzieś tutaj też jest wieża Eiffla, taki był ten, tylko że gdzieś zniknął, niestety. Taka bransoletka. Taka bransoletka. Z cyrkoniami. Taka bransoletka. Ma gdzieś tutaj cyrkonie. Jeśli chodzi o bransoletki, to powiem wam, że jestem taką sroką, po prostu uwielbiam biżuterię. Taka bransoletka. Takie z serduszkami. Takie. Taka. Taka w liście. Tego jest sporo, więc w jednym filmie się pewnie nie wyrobię. Dalej taka bransoletka. Taka bransoletka. Taka z cyrkoniami. Taka z takim łańcuszkiem, coś takiego. Taka z serduszkiem. Taka z cyrkoniami też. Bransoletka.
I taka tutaj też podobna, co pokazywałam wam. Bransoletka. I taka duża, oczywiście taką dużą tą oddam dla siostry, bo no niestety za duża jest. Mam za chudą rękę. Taka bransoletka. Dostałam od mamy kiedyś ją. Niektóre testowałam bransoletkę od mamy, niektóre z AliExpress, niektóre gdzieś sama sobie kupiłam. Mamy taką też taka podobna jak ta, co teraz pokazywałam, tylko że chudsza trochę, jak ja to mówię. No to jeszcze jest jedna bransoletka, która dla mnie jest bardzo ważna bransoletka, bo dostałam ją od babci. To jest taka bransoletka rodzinna. Tak właśnie wygląda. Bardzo lubię tą bransoletkę. Jest taka czerwona, złota. Tak właśnie wygląda. Jeszcze jedna gdzieś taką troszeczkę inną bransoletkę, taka łańcuszkowa. O, tak właśnie wygląda. Tak ją chciałam wam pokazać. Dobra, kolejne to będą kolczyki. Na początku chciałam wam pokazać kolczyk, który dostałam, kiedy, kolczyki, które noszę na co dzień. W ogóle noszę już od naprawdę dużo lat te kolczyki. Nic mi się z nim nie dzieje, nie czarnieją, bo to, to jest prawdziwe złoto. I dostałam to od mojego dziadka, świętej pamięci. Nie pamiętam już na jaką uroczystość, czy na komunię, czy co, nie pamiętam, ale zaraz wam, chyba na komunię. Zaraz wam pokażę. Tak wyglądają te kolczyki. Nie wiem, czy będziecie widzieli. Takie motylki. Ja bardzo lubię i powiem wam, że tutaj, nie wiem, czy będziecie było widać, ale takie właśnie kolczyki od mojego dziadka. Więc chciałam wam pokazać po prostu, jak pokazuję swoją całą biżuterię, to też chciałam wam pokazać swoje kolczyki, które noszę na co dzień i chyba nigdy ich nie zdejmę. Chyba że czasami zdejmuję, jak inne kolczyki chcę nałożyć, ale zawsze do nich wracam, bo ich bardzo po prostu lubię. Więc to są pierwsze kolczyki, które chciałam wam pokazać. Kolejne kolczyki to są takie kółka, co mam. Są takie. Tak wam upadło mi, dobra, to później podniosę. Taki właśnie kształt. Kolejne kolczyki, na razie wam po jednym pokażę, żebyście mogli zobaczyć. Takie gwiazdki. Też mam drugą gwiazdkę. Później oczywiście podniosę, bo teraz. Kolejne to jest taki kolczyk. Chyba też skądś mam, też gdzieś kupiłam, tylko nie pamiętam gdzie już ja. Ale taki kolczyk to są bardzo ładne. Kolejne kolczyki tutaj, tutaj mam. A, jeszcze zegarki miałam pokazać. Dobra, to może zegarki na końcu wam pokażę. Miałam pokazać zegarki razem z bransoletkami, ale się jakoś nie udało. Dobra. Kolejne kolczyki, gdzie te kolczyki są? O, jeszcze wam pokażę kolczyki. Ojejku. A, Takie kuleczki, mam nawet dwie. Wszystko mi dzisiaj pada. Niestety. Takie, takie wam pokazywałam. Tutaj nic żadnych kolczyków już nie ma. Dobra, chyba wszystko. Więc tak to właśnie pokazałam wam. Tej, te z powrotem. Kolejne kolczyki. To coś takiego. Nie wiem, czy będzie widać. No, pewnie coś takiego. Nie wiem, nie wiem, czy widać. Dajcie znać, czy było widać, czy też nie. Kolejny taka, taki klucz wiolinowy. O. Takie. O, takie kolczyki. Takie kolczyki, które bardzo lubię. Bardzo mi się podobają, tylko tutaj jak zwykle tutaj się obtaczają. O. Takie kolczyki. Kolejne kolczyki to będą takie. Ja mam jeszcze do tego łańcuszek. Oj. <laughs> Znowu wypadł. Wszystko mi dzisiaj niestety pada. Takie kolczyki. Mam nadzieję, że widać było. Kolejne kolczyki to takie. Mam nadzieję, że szybko nie pokazuję. Kolejne kolczyki. Te będą te. Od razu będę kładła do, na miejsce. Kolejne kolczyki zaraz tutaj znajdę. Tutaj. To jest takie czarne, takie serduszka. Kolejne to będą takie. Nie wiem, czy widać. Znaczy, znaczy po prostu widać te, czy też nie. Bo to ciężko mi tutaj pokazać. Bo to też fokusuje się. Takie kolczyki. Już będę wam po prostu po jednym pokazywała tych kolczyków. O, takie. Jeszcze mam. Mam drugi jeszcze oczywiście. Kolejne to takie z diamentem, takie z kokardeczką. Dajcie znać, czy po prostu jest widać. Staram się wam pokazywać, żebyście mogli widzieć. I żeby, i żeby tak wolniej pokazuję, tak, takie właśnie długi. Taki z cyrkoniami. Taki długi. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Oj. A może tak pokażę. Tak właśnie wygląda. Dalej taki love z napisem.
Taki love. Ja wam po jedno, żeby było szybciej, dlatego wam pokazuję. Jeśli mogę zobaczyć, jakie mniej więcej mam kolczyki. To też, co wam pokazywałam niedawno. Też pokazywałam. I tutaj mam ślubny, więc chcę wam pokazać jako dwie pary. Teraz wam pokażę, jak on wygląda, ten ślubny. Pierwszy wam tak pokażę. A później tak, o, nie wiem, czy będzie widać. Kolejne kolczyki, te, które chcę wam pokazać. Tutaj wam pokazywałam, to też. To coś takiego. Jeśli chodzi o kolczyki. Dalej to będą takie kolczyki. Wisiorki, to wam pokazywałam pewnie. Takie. Klucz wiolinowy to wam pokazywałam. No też wam pokazywałam. I to też wam, tylko jeszcze tego nie pokazywałam. Mam kolczyka. I to są chyba wszystkie kolczyki, jeszcze wam zegarki. Chyba że coś się znajdę, to wam jeszcze pokażę. Jeśli chodzi o kolczyki, bo jeszcze gdzieś mam kolczyki, zaraz je znajdę. Takie zegarki, nie wiem, oj. Nie wiem, jak tutaj pokażę, żebyście mogli widzieć. O, takie z AliExpress. W ogóle lubię zegarki z takimi dużymi oczkami, yy, cyframi. Dobrze mówię. No i taki mam biały. Też taki dużo tarcza i takie duże cyfry. Taki zegarek. Taki zegarek. Nie wiem, czy będziecie widzieli. I taki zegareczek. Nie wiem, czy widać. Dobra, więc zegarki te są już wam pokazałam. Kolczyk chyba też wam pokazałam chyba swój. Chyba tak. Więc tutaj jest wszystko, jeśli chodzi o kolczyki. Jeszcze oczywiście w trakcie wam pokażę jeszcze kolczyki, bo gdzieś tu jeszcze mam. Dobra, jeśli wam się filmik spodobał, to proszę łapkę w górę i subskrypcję kanału. Możecie napisać swoje propozycje filmów, jakbyście chcieli widzieć na moim kanale filmy. Jakieś propozycje możecie dać w komentarzu. Oczywiście czytam wszystkie komentarze i zawsze serduszkuję komentarz. I to wszystko, jeśli chodzi w tym filmiku. Dziękuję za oglądanie. Tak jak mówiłam, proszę łapkę w górę i subskrypcję kanału. Do zobaczenia i trzymajcie się cieplutko. Jeszcze te filmy, co jeszcze mam taki drugi, ten film właśnie, co z tym siedemset dziewiętnaście wyświetleń wam podlinkuję, więc zobaczycie z AliExpress, jakie, jakie mam, miałam, mam e, biżuterię. Więc do zobaczenia, trzymajcie się cieplutko.